Cześć! Mam dla Państwa dobrą wiadomość. Stany Zjednoczone otwierają się od ósmego listopada dla osób zaszczepionych przeciwko COVID dziewiętnaście. To był długi proces i pandemia okazała się trudna dla wielu z nas. Musieliśmy zawiesić podróże, ale wkrótce będzie można ponownie odwiedzić rodzinę i przyjaciół w U S A. I to w sam raz przed sezonem świątecznym. Data ponownego otwarcia przypada prawie dwa lata po przyjęciu Polski do pro- programu ruchu bezwizowego. Nie udało nam się w pełni korzystać z tego, co ten program ma do zaoferowania, ale teraz to nadrobimy. Żeby podróżować, najpierw musisz być zaszczepiony, zrobić test na COVID przed wylotem i oczywiście wypełnić ESTA. Honorowane są szczepionki dopuszczone w Polsce. Więcej informacji znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. Możecie do nas zadzwonić pod podany numer telefonu i welcome back to America. Szerokiej drogi.